Rada Miasta przyjęła deklarację. My w tej deklaracji mówimy również o organizacjach pozarządowych, ale mimo tego wcześniej rozpoczęliśmy przygotowania i zaprosiliśmy organizacje z terenu gminy do tego, abyśmy podpisali porozumienie zawarte, które będzie między miastem a Związkiem Organizacji Pozarządowych, który został założony przez te, które działają na terenie gminy. To porozumienie ma na celu jedną podstawową sprawę: zabezpieczyć interes wszystkich stowarzyszeń, które działają na terenie gminy. I to zarówno tych, które są już w związku, jak i również tych, których nie ma.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, bo myślę, że to ważne.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że prezydent zdecydował się na to podpisanie tego porozumienia, które zabezpiecza działalność naszych organizacji po połączeniu miasta z gminą na wiele, wiele następnych lat. Działamy, chcę powiedzieć, że nasze organizacje działają społecznie, wyręczamy w pewien sposób działalność gminy Zielona Góra, bo nie ma u nas żadnego domu kultury. U nas na terenie naszej gminy jest prawie 40 organizacji społecznych, jest bardzo dużo organizacji pożytku publicznego. Także to porozumienie rozwieje pewne obawy.